Mini Smoczek T V.
Cześć wszystkim! Moje dwa minionki bardzo chciały pojechać na wakacje, ale w tym roku zostajemy w domu. Chciałabym im jednak to wynagrodzić, zatem postanowiłam, że zbuduję im coś fajnego. Takie miejsce, gdzie będą mogli super spędzić czas razem ze swoimi kolegami. Zatem do dzieła! Buduję!
Ej, skończyłam właśnie budować miejsce zabaw dla naszych minionków. Jest to mini barek, gdzie mogą napić się pysznych koktajlów owocowych. Nie siorbiemy, bardzo proszę. Koktajle owocowe z bananów, z arbuza, z orzechów kokosowych, z czego tylko sobie zapragną. Mają tutaj lornetkę, mają różne atrakcje, a najfajniejsza jest taka, zaraz wam pokażę, tylko postawię tutaj minionka, że jak naciśnie się blat w minibarku, to nasz barman minionek podskakuje i to bardzo wysoko. Widzi-, widzieliście, jak poleciał? Spróbujmy jeszcze raz. Wow! O, zobaczcie, co się stało, jak podskoczył, wywrócił cały tył tutaj razem z napisem. I jeszcze raz. Myślę, że jeszcze raz sobie podskoczę. O, przepraszam cię, aż mu oczy odpadły. Zobaczcie, można mu zdjąć oczy. I co on teraz nic nie widzi? O! <laughs> Ma nakładane oczy. Takiego czegoś jeszcze nie widziałam. Okej, zatem musimy ułożyć z powrotem wszystko tak jak było, żeby podskakiwanie dobrze zadziałało. Tutaj klocek na swoje miejsce. Uwaga, naciskam jeszcze raz. Wow! O, i nie wróciło się. Powinno się wrócić. O tak! Chodźcie do nas, minionki tutaj, które były zmęczone i które chciały jechać na wakacje. Możecie się czegoś napić z nami, minionkami.
No, możecie teraz razem wesoło spędzić czas. Zobaczcie, macie tutaj taką fajną deskę do surfowania. Możecie sobie ją ponosić. Proszę bardzo. Minionek chcesz? Bierz deskę i idziesz do wody. Uuu, jakiś krzaczek nam odpadł tutaj. Chyba tutaj to było. Proszę, minionek może iść. Jeden, o, poszedł surfować. Ciekawe, kiedy wróci. Już wróciłeś? Bardzo szybko. Zimna woda. Brrr. Bardzo zimna woda. Deskę odkładamy. Minionki miło spędzają czas, a my będziemy się żegnać. Trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się podobało. Pa, pa! Psst! Zobaczcie, co minionki robią, jak już sobie poszłam. Surfują! Pa!